Archeolodzy w zasadzie co chwilę natrafiają na jakieś ciekawe znaleziska, które są rozproszone po całym świecie. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka kolejnych takich niesamowitych odkryć. Zapraszam do oglądania. Egipska skrzynia. Zespół archeologów odkrył tę tajemniczą kamienną skrzynię. Znaleziono ją w ruinach starego kompleksu grobowego w Egipcie w pobliżu słynnej świątyni Hatszepsut. Istnieje więc możliwość, że już niedługo odnajdziemy grobowiec tej faraonki. Hatszepsut była prawowitą spadkobierczynią swojego ojca, ale zgodnie ze zwyczajem w starożytnym Egipcie została żoną swojego brata Tutmozisa drugiego. W rzeczywistości faraon ten żył jednak w cieniu swojej siostrożony. Kobieta była kochana przez ludność egipską i prawdopodobnie regularnie podtruwała swojego brata, ponieważ ten był z każdym dniem coraz bardziej słaby i chorowity. Hatszepsut w pewnym momencie ogłosiła się faraonem i często nosiła charakterystyczne dla władców Egiptu męskie szaty oraz biżuterię. To właśnie ona znacznie częściej uwieczniana była na licznych hieroglifach niż jej mąż. Była odpowiedzialna za rządzenie krajem i zarządzanie handlem wraz ze swoim synem Tutmozisem trzecim. Mumia Tutmozisa drugiego została odkryta w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku, chociaż jego grobowiec nigdy nie został odnaleziony. W niedawno odkrytej skrzyni może jednak znajdować się kilka dodatkowych wskazówek. Kiedy archeolodzy ją otworzyli, znaleźli kilka paczek owiniętych grubym płótnem. Jedna z nich zawierała szczątki złożonej w ofierze gęsi. Druga zawierała jajko gęsi, a trzecia jajko ibisa. Prawdopodobnie były one wykorzystywane do jakiegoś rytuału pogrzebowego. Imię faraona Tutmozisa drugiego zostało również wyryte na skrzyni, co sugeruje, że zagubiony artefakt był częścią jego korony grobowej. Obecnie kompleks świątynny Hatszepsut jest jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc w Egipcie. Kto wie, może archeolodzy już niedługo odnajdą szczątki tej faraonki. Homo longi. Archeolodzy całkiem niedawno odkryli tę starożytną ludzką skamieniałość. Jest ona tak niezwykła, że może ujawnić kilka poważnych tajemnic naszej starożytnej przeszłości. Odkrycie jest prehistoryczną czaszką, którą obecnie można obejrzeć w muzeum na Uniwersytecie Hubei Geo w Chinach. Jest największym typem czaszki Homo, jaki kiedykolwiek znaleziono, a naukowcy uważają, że reprezentuje nowy gatunek człowieka o nazwie Homo longi. Odkrycie sugeruje, że Longi mógł być naszym najbliższym krewnym. Dotychczas uważało się, że był nim Neandertalczyk. Odkrycie to może radykalnie zmienić nasze rozumienie ewolucji człowieka.
Według Kiang Ji, profesora paleontologii, skamielina Homo longi jest najbardziej kompletną skamieniałością czaszki człowieka, jaką kiedykolwiek znaleziono na Ziemi. Czaszka jest tak duża, że mogła pomieścić mózg wielkości bardzo podobny do naszego. Posiada ona jednak dość dziwne cechy. Oczodoły w niej są kwadratowe, a nie okrągłe. Homo longi miały też bardzo szerokie usta, a ich zęby były znacznie większe niż nasze. Ten gatunek Homo z pewnością posiadał pewne cechy ludzkie, ale bliżej mu jednak było do zwierzęcia niż człowieka. Mimo wszystko longi mogą być brakującym elementem układanki w ewolucji człowieka, którego od lat szukaliśmy. Homo longi mógł być czymś między małpą a człowiekiem lub jakimś ewolucyjnym krokiem na tej drodze. Gatunek ten żył sto czterdzieści sześć tysięcy lat temu. Po analizie szkieletu i obszarów, na których go znaleziono, można wywnioskować, że funkcjonował on w małej społeczności innych podobnych mu ludzi, zupełnie jak wczesny Homo sapiens. Ludzie z tego gatunku polowali, zbierali owoce i prawdopodobnie nawet łowili ryby. Izraelskie tekstylia. Archeolodzy dokonali w Izraelu bardzo rzadkiego i cennego pod względem historycznym odkrycia. Odnaleźli skrawki tekstyliów sprzed ponad trzech tysięcy lat, które zawierały starożytny purpurowy barwnik. Znalezienie tak starych tekstyliów jest niezwykle trudne, ponieważ większość z nich z czasem po prostu się rozkłada. Co więcej, zawarty w nich fioletowy barwnik w tamtych czasach był znacznie cenniejszy niż jakiekolwiek złoto czy srebro. Purpurowy barwnik był tak rzadki, że został opisany w Biblii jako argaman. Był to wyjątkowy kolor zarezerwowany zwykle dla najbardziej prestiżowych członków społeczeństwa, takich jak członkowie rodziny królewskiej czy księża. Wszystko dlatego, że barwnik był dość trudny do zdobycia, a kolor był nieco zbyt żywy do codziennego użytku. Skąd więc ci starożytni ludzie go pozyskiwali? Jak się okazało, wyciskało się go z gruczołów jeszcze żywego ślimaka morskiego. Te małe ślimaki można znaleźć na całym wybrzeżu Morza Śródziemnego, co sprawiało, że wioski i miasta, w których je znaleziono, stawały się momentalnie niezwykle bogate. Innym powodem, dla którego nowo odkryte tkaniny są tak fascynujące, jest to, że zostały zebrane w pobliżu Morza Czerwonego, co oznacza, że przebyły spory dystans. W rzeczywistości obecność fioletowego barwnika z Morza Śródziemnego głęboko na izraelskiej pustyni jest dowodem na o wiele bardziej skomplikowany system społeczny i handlowy niż dotychczasowo braliśmy pod uwagę.
Szkielet w kajdankach. Ten szkielet, kiedy został znaleziony, był nadal zakuty w kajdany. Rzuca to nieco światła na dość mroczną stronę starożytnej brytyjskiej historii, jakim było rzymskie niewolnictwo. Szkielet był przywiązany ciężkimi żelaznymi łańcuchami wokół kostek, wyglądał też tak, jakby wrzucono go do rowu siłą. Prawdopodobnie był to ostatni akt zniewagi po tym, jak mężczyzna zmarł. Szkielet został odnaleziony w Rutland, a archeolodzy datują, że w momencie śmierci osoba ta musiała mieć około dwudziestu do trzydziestu lat. Niewolnik zmarł między dwieście dwudziestym szóstym a czterysta dwudziestym siódmym rokiem naszej ery. Historycy od dawna wiedzą, że kiedy Rzymianie okupowali Brytanię, praktykowali niewolnictwo. To znalezisko jest wyjątkowe, ponieważ jest jednym z niewielu fizycznych dowodów tej praktyki. Niestety jednak prawdopodobnie nigdy nie dowiemy się, kim był ten człowiek za życia. Mógł być zwykłym robotnikiem niewolniczym i rodowitym Brytyjczykiem zmuszonym do pracy dla rządzących wówczas Rzymian. Archeolodzy ustalili, że ten człowiek był niewolnikiem, a nie tylko jakimś więźniem, ponieważ znaleźli w jego kościach dowody na to, że jego życie było niezwykle wyczerpujące fizycznie. Miał też liczne obrażenia, które prawdopodobnie odniósł podczas wszystkich lat ciężkiej pracy. Niezrozumiałe grobowce. Archeolodzy pracujący w delcie Nilu w Egipcie odkryli sto dziesięć tajemniczych grobowców, które mogą ujawniać starożytne tajemnice dwóch bardzo ważnych okresów w historii tego kraju. Co zaskakujące, niektóre z tych grobowców pochodzą sprzed ponad pięciu tysięcy lat. Jest to o wiele wcześniej niż rządy faraonów, piramidy i czasy, w których Egipt był wielkim mocarstwem, jaki obecnie najczęściej się wspomina. Co jednak szczególnie ciekawe, to fakt, że archeolodzy znaleźli tam również grobowce datowane znacznie później. Był to czas, kiedy azjatyccy migranci zalali Egipt i przejęli państwo środka. Są to dwa najbardziej niezrozumiałe okresy przejściowe w historii Egiptu. Pierwszy był niezwykle ważny, ponieważ starożytni mieszkańcy Egiptu wychodzili wówczas z epoki kamienia i po czasie stali się wielkimi budowniczymi. Drugi okres, tysiące lat później, jest ważny, ponieważ wówczas Egipt został uzurpowany przez migrantów. Pokazuje też, jak azjatyccy migranci dostosowali się do kultur starożytnego egipskiego społeczeństwa. Archeolodzy nie wiedzą jednak, dlaczego wszyscy ci ludzie z tak różnych okresów historycznych są pochowani dokładnie w tym samym miejscu. Wydaje się to dość szalone, że jeden cmentarz był używany przez ludzi z odległych od siebie dwóch różnych epok. Jest to tajemnica, której naukowcy wciąż nie są w stanie rozwiązać.
Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem.